Wygrałem swój dzisiejszy pojedynek z Wandzim trzy do zera. Jest to dla mnie bardzo cenne zwycięstwo, biorąc pod uwagę to, że wcześniej miałem z nim ujemny bilans, bodajże trzy razy przegrałem i tylko raz wygrałem, więc na pewno to zwycięstwo smakuje bardzo dobrze i cieszę się, że mogłem pomóc drużynie i otworzyć dobrze ten mecz. Kontuzja Panosa była dla nas na pewno mobilizująca. Myślę, że troszkę też stresująca, bo straciliśmy swojego lidera, który wygrał wszystkie swoje gry w, w tym sezonie. Jest to dla nas na pewno bardzo ważny zawodnik, ale wiedzieliśmy, że musimy dać z siebie wszystko, musimy zagrać jeszcze lepiej niż zwykle i to się dzisiaj udało. Jeśli chodzi o moją grę z Wandzim, to jestem zadowolony z tego, jak realizowałem taktykę przygotowaną z trenerem Tomkiem przed meczem. Naprawdę trzymałem się cały czas tej taktyki, grałem zmiennie i to zaowocowało dobrym wynikiem. Bardzo czekam na finał z Bydgoszczą, szczególnie dlatego, że grałem w tym klubie swój premierowy sezon w Superlidze, więc na pewno jest to dodatkowy smaczek tego finału i, i tak jak już mówiłem, nie mogę się tego doczekać. Na pewno nie mogę się...